Podejrzewam, że włodarze Prime'u tu obecni mają niecny plan w stosunku do mojej skromnej, choć jakże grubej osoby, że będą chcieli, żebym podpisał się z Prime'em.
Uważam, że Tomek dużo ci rzeczy powiedział, które właśnie wykorzystałeś.
A nie! Co nie mogłem?
Tak, jestem przekonany.
Co nie mogłem?
Nie przekracza się pewnych granic, a ten stary, obleśny dziad, bo inaczej go nie mogę nazwać, przekroczył wszystkie granice, dlatego będę jechał z nim teraz do spodu, tak?
Stała ci stać cudka? To wytniesz. <laughs> Nie, to pójdzie na zajawkę. A więc dzisiaj jest dzień, w którym miałem, takiego, w którym miałem walczyć. No, miała być dzisiaj walka, jest forma, co? Słuchajcie, chcieliście, znaczy miał w tym miejscu miał być vlog z mojej walki. Mamy dzisiaj siedemnastego czerwca, gdzie się miała odbyć gala w Krakowie. No i niestety nie odbędzie się chyba. Chociaż jestem gotowy. Ale nie było losowania w turnieju, więc nie wiem z kim walczyć. High League padł i przyjechał mój głupi brat. Powiedziałem głupi? Chciałem być kochany, taka pomyłka. Yy, bo już też miał zaplanowane, jeszcze hotel miał kupiony. Więc żeby ten czas wykorzystać i wszystko, to jedziemy na FEN do Ostródy. Więc jakaś tam walka będzie, jakiś vlog z walki będzie. Nie mogę was, kochani, tak zostawić. A przede wszystkim kamerzysty, który sobie zaplanował wydatki i te pięćdziesiąt złotych za montaż i filmowanie tamtego odcinka już wydał na święta Bożego Narodzenia, więc musimy zrobić ten film. Jedziemy. Pijak, pijak i złodziej, bo każdy pijak to złodziej.
Niech pan sam osądzi, czy to jest w porządku.
Znajomi otworzyli knajpę i mówi, i tak przyszli ich dużo znajomych i mówię, tak kurwa, wiesz, parę stolików to znajomi, znajomi przyszli, bo oni otworzyli. Ja mówię, kurwa, przecież ja nawet nie znam tyle ludzi, co oni przyszli. Nie mam kolegów w ogóle. I bardzo mi jest kurwa dobrze. Widzisz, do ciebie dzwonią, pomóż kurwa przy przeprowadzce. Do mnie nikt nie zadzwoni. Ja też nie mam po kogo zadzwonić, jakbym się przeprowadzał. Ale od tego są firmy przeprowadzkowe. Tak samo mówią, zrób sobie dzieci, to ci poda ktoś szklankę wody na starość. Za te pieniądze, co się dziecko wychowuje, to mi taka pielęgniarka poda tą szklankę wody. A? Właśnie. Czy to się teraz kameruje? Korzystając z okazji, zła strona, tu jest światło. W W W myślnik, nie, W W W szalony myślnik reporter kropka com. Takie oraz inne cudowne wzory. Co ja mam tu kurwa wsadzić? Już tu jeszcze mój brat będzie jechał w bagażniku. Wjeżdżamy do samego hotelu do środka, co? Tu właśnie powinniśmy teraz mieszkać i stąd dzisiaj iść na walkę. Hotel właśnie nasz. A ostatnio był tu Fame. Też się łezka wokół kręci.
Dzień dobry.
To jest mój głupi, tu kochany brat.
Ryszard.
Turcja?
Kur...
No właśnie, ty już nie możesz jechać tu.
Bo tylko nie ogląda, wiesz, takich rzeczy.
Dam radę.
Nie no, u nas wszyscy chodzą w takich skarpetkach.
O tak, no.
Daj ten ten, może jeszcze tutaj, co?
Tak się rozdaje?
Nie, o tak to.
Wiesz co?
A to nie pijemy przed podróżą?
A daj kierowcy może.
Chcesz pić?
Złoty Jack Daniels normalnie na dmuchaniu nie wychodzi.
Znaczy, jakim dmuchaniu?
Czerwo czerwony najtańszy...
Zależy jakim dmuchanie.
<laughs> Taki. Czerwony najtańszy wychodzi, czarny tak zależy. Na Straży Miejskiej może wyjść, a ten dlatego się płaci. Kurwa, Witka, Srytka. Ale czterysta? Przecież pan pięćset, no już jest pięćset. To, to mi pasuje pięćset.
Trasy.
Be, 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 kurwa.
Skręć w lewo i następnie skręć w prawo.
Właśnie jak ma...
siedemnasta trzydzieści, ja pierdolę.
Będziemy na trzynastą max. Czego? Czego ty rozmawiasz i na czoło masz? O tak, kamerę.
A to i tak dobrze jest, bo czasami jest...
Dzień
O!
Co, najczęściej jest na sufit.
dobry! Na Mazury!
Robią kury.
Jak nie w góry, to mam Mazury. No przecież mówiłem ci, że Tomek głupi sobie wymyślił, żeby jechać na Mazury.
I ciągnie nas wszystkich, bo samemu mu się nie chciało.
No. Taka prawda jest.
Tutaj jestem.
Patrz!
Nie, ja mam właśnie.
Filmuj ileś ma pieniędzy. Z tych subskrypcji. Nieważne, że miejsce zajęte, nikt nie może na stacji tankować, ale piknik. Majóweczka w re. Jako parówą, wariacie.
Ale wielka ta paruwa chyba. Kto mi otworzy?
Jaka?
Wielka. Znaczy mówię o tej.
Jak masz doświadczenia z Konradem, to każda parówa jest dla ciebie wielka.
O,
A?
Otworzy mi ktoś?
widzę trochę koza.
A skąd ty wiesz?
No kurwa, wychowaliśmy się razem. Coś mu tam dyndało między nogami, jak był mały.
I dlatego ma taką...
Szparę pomiędzy zębami.
Dobra.
A co, zdjęcie czy...
Eee...
Jedziesz.
Nie no, nagranie.
Okej.
Nie wycinaj tego, nie wycinaj tego. Więc jak ona mi przeszkadza zawsze w życiu. Ile moje życie byłoby prostsze bez tej zołzy kobiecej z tyłu siedzącej. Kocham cię, Kinia, menelu ty. Yy, jesteśmy już w... Tu, gdzie my jesteśmy? W Ostródzie. I bardzo fajny hotelik, bardzo miłe przyjęcie ze strony władz Fenu. Yy, I no cóż, no idziemy zaraz na ten fen, coś tam sobie zjemy, bo jesteśmy po podróży. A jestem też, jest Kasjo, więc on ma bardzo daleko do nas, ale już od dawna się umawiamy na podcast, więc zapewne nagram z nim podcast.
Będę chciał go zapytać o, nie o to, co wszyscy, czyli kogo byś zbił, kogo nienawidzisz, tylko jak to się zaczęło u niego wszystko, te początki kariery, jak on to widzi, czuje, jak się widzi w tym światku. E, bo ostatnio jest go troszeczkę mniej, jest ze wszystkim skonfliktowany, chciałbym o tym z nim porozmawiać, to pewnie zobaczycie za parę dni u mnie na kanale. Ale zjemy sobie i zaraz lecimy na FEN, z którego też będziecie mieli relacje. Może kogoś tu jeszcze złapię na wywiad, zobaczymy. Stay tuned. I siedzę jak wieśniak w restauracji bez koszulki. Wiem. Podejrzewam, że włodarze Prime'u tu obecni mają niecny plan w stosunku do mojej skromnej, choć jakże grubej osoby. Że będą chcieli, żebym podpisał się z Prime'em. Czego raczej nie zrobię. Ale na razie mówię, że mm, zastanowię się, zobaczymy. No i jeden pokój w hotelu, drugi pokój w hotelu, catering, a ja się zastanawiam. Nie, tak naprawdę wiem, że będą o tym rozmowy, aczkolwiek raczej przekreślam Prime, chociaż bardzo dużą sympatię cenię włodarzy.
<laughs> Ja już gotowy czekam na tyle i jedziemy.
Koordynator.
No nie wiem, jaką funkcję to taka jest najbardziej...
I, i, i na chuj ci rękawy.
To jest taka specjalna, to jest z protezami.
Dla Tomasza bez rąk.
To jest z protezami od razu. To są specjalne protezy dopasowane garnitur.
Myślałem, że masz garnitur też bez rękawnik.
Nie, garnitur mam szyty na miarę specjalnie dla bezrąka.
Ja myślałam, że oni się z ciebie naśmiewają, a ty masz tak to nazwisko.
A, okej.
Ja mówię, naprawdę?
Ale patrz, teraz nawet nie mogę go wyzwać, przykładowo do walki, nie? No bo jakby dostał wpierdol od bezrąka, to przecież by musiał karierę zakończyć.
Jak? No. I to jeszcze w boksie. I to jeszcze w boksie.
W boksie, wiesz, no to przecież to jakby mógł, to przecież to nie byłoby.
Przegrał walkę z bez, bez ręki.
W boksie bez, bez rąk.
No to wiesz, no to już po karierze.
Ale tego jeszcze nie było.
Kanały mu zamkną wszystko.
Tego jeszcze nie było.
Już nikt go nie weźmie, już tak go, już go nigdzie nie chcą, a wiesz, a tak to...
To będę chodził kanałami. No. Jeszcze jakiegoś klauta, ale to, już to nie wypali.
To nie wiadomo.
Już to nie wypali.
No, wiadomo.
Catering tam jest i alkohol?
No wiem, że cię walki nie interesują, ale...
A nie, nie, sorry, czekaj, czekaj, czy kto walczy?
Byłeś kilka razy na Prime i powiedz mi, którą walkę widziałeś.
Czekaj, nie. Nie, naprawdę mnie niektóre interesowały. Dość blisko ringu siedzę. Cóż za emocje, tam leżą i się biją.
Ale czy widziałeś to, że cię interesowały?
Pod samym ringiem! Posadziłeś mnie pod samym ringiem, widziałem jak Skolim dojebał kapelę pod samym ringiem.
Ale czy widziałeś? A, to raz, okej, dobra, to jedna.
A? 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 Nie no, na Prime oglądam. A tu nie znam ich.
<laughs> A powinieneś.
Ale i poznam. No coś koło sześciu godzin, ale stanęliśmy raz, kurwa, coś tam żreć i tam raz na jakieś, kurwa, szczanie.
Spoko, sześć godzin to zajebiście.
Luz, no. Droga jest już dobra, już teraz tu się jeździ po tej Polsce.
Bo ja tu Jamajka, miłość w stu procentach, jaraj, jaraj, jaraj. Kasjusz na prezydenta.
Te, nie widać ci tych kabli zawiniętych o ten? Nie, nie widać ci. Dobra, już?
Dobra, cześć kochani, witam w specjalnych okolicznościach, bo jesteśmy przed galą F E N w Ostródzie, a tu jak gala F E N to też potężni włodarze Prime'u się pojawiają i mamy Kasja od dawna oczekiwanego chyba. Widzowie nie proszą tak o nikogo jak o ciebie w komentarzach. Ale ja też nie uważam, żebym jakąś potworną robił krzywdę, że coś się parę dni wcześniej wyda.
Wyjebane mam. Znaczy tym likowaniem uważam, że to jest...
Trochę marketing im zjebiesz, ale, ale nie uważam, że potworną krzywdę.
No to, to jest chujowe.
Ale usłyszałem, wiesz, ja naprawdę jak byłem w fejmie, to parę informacji miałem takich i ich nigdy nie powiem.
Bo co ci to daje? Ale co ci to daje? To, że tam kilku ci napisze w komentarzu, o zajebiście, że już wiemy.
Kurwa, no...
No.
Nie wiem, no kurwa, co mi to da? No wiesz, ktoś mi coś mówi, kurwa, i to, i to nie, ja, ja powiedziałem kiedyś, że ja nigdy bym, jakby się od nich dowiedział, jak mi, kurwa, gadam z federacją, oni mi to mówi, nigdy nie powiem.
A przecież nie, nie mógł...
I tak samo jak ty byś mi coś powiedział, nie wiadomo co, i, i ja to wiem od ciebie, nie wylikuję. Ale jak ktoś mi to z boku mówi,
Nie, to a. No to teraz mi przypomniałeś, to uważam, że Tomek dużo ci rzeczy powiedział, które właśnie wykorzystałeś.
a nie, co nie mogłem?
Tak, jestem przekonany.
Co nie mogłem?
Nie, on, on ci pewnie nie powiedział, że nie mogłeś.
Nie, nie.
A ty to wykorzystałeś.
O Tomek mi mówi wiele rzeczy i mówi nie mów i nie mówię.
Ja jestem przekonany. Przekonany jestem po prostu, jak kilka rzeczy, jakichś tam shotów widziałem, mówię, no kurwa, sto procent mu to Tomek powiedział.
O, to, to zaraz pójdziemy, zapytamy. Nie, nie wydaje mi się.
Reprezentantem Polski w tej walce będzie
Stąd jest
Zaczynaj! Ty zaczynaj! Uważaj na lewy! Ciosami rękoma na siatce trzymaj!
Zmuszono mnie teraz, żeby coś opowiedzieć. Ja powiedziałem dwóch chłopaków, że studiuję, studiuję dziennikarstwo i bardzo szanuję mój warsztat dziennikarski. To, że jako dziennikarza nawet nie leżałem, ale dziękuję. Z dziennikarskim czuwaj. Mm, ocena jest jedenaście na dziesięć, mimo że jeszcze nie spróbowałem, ponieważ jest za darmo. I moi drodzy, wszystkie gale świata, uczcie się. Alkohol darmowy. Wprawdzie już się piwo skończyło, ale lejo, wodę, whisky, kole, alkohol darmowy. Cheers! Sposób się nie przywitać. Pan sędzia we własnej osobie. Sądu Najwyższego.
Zawodniczka M M A,
Kłaniam się bardzo nisko.
zawodnik freak fightowy.
Znany i lubiany.
No, znany tak, a lubiany to tak.
Co tam, Piotruś?
Dobrze, idę, idę sprawdzać, bo akurat już muszę lecieć. E, widzimy się po gali.
Widzimy się w tym...
Gdzie śpisz, gdzie śpisz? Radisson. No ja
No! Widzimy się. Cześć. Siemanko. Witamy, cześć.
Witam, dzień dobry.
Cześć.
Cześć, cześć, cześć.
Kłaniam się, cześć.
Ale żadnej awantury nie ma?
Nie, to było wszystko pod, to było wszystko pod publikę.
Specjalnie tu Specjalnie go przyprowadziłem, myślałem, że tu jakiś będzie coś tutaj, a tu nic nie ma.
Tomi! Tomi! Dopiero nakręcam teraz.
W robocie? W robocie, nie?
A, zobaczysz. Byłem u swojego tego.
U kogo?
Yy, niedoszłego rywala z Grand Prix.
U kogo?
Jacka. No, będą materiały mocne, a o tobie nic nie gadałem.
Nie, ale, ale, no. Ale przeżyłeś to jakoś tak bez urazu na zdrowiu psychicznym?
Ja tam, ja mam, ja mam z Jackiem bardzo dobre stosunki, tak.
Ty jesteś? Tak? No widzisz. Kiedy do mnie przyjeżdżasz?
Nie wiem, kiedy zawołasz.
No, masz zaproszenie do zgodnej zawsze. Umówmy termin i... Może nie wiem, bo ty z Warszawy, nie? To albo w pociąg wsiądziesz, albo gdzieś przy okazji, nie? Ja cię mogę odebrać, możemy coś nagrać.
Zobaczymy, kiedy będę, bo nie wiem na razie, wiesz?
Dobra. Dobra, dobra.
A mo- może coś wyjdzie.
Jak to dzisiaj?
A nie oglądam. <laughs>
Jakiś afterek? Czy, czy, czy jeszcze sztos treningowy przed jakąś walką potencjalną?
Kurwa, odwołali mi kurwa galę, no to co? No to afterek, nie? Jeszcze Lexi nie powiedziała, że nie mogę pić. A tam ci już powiedzieli, że mogę, więc... Dobra, trzymajcie się panowie mojej pracy. Bo nie dawaj tej babie alkoholu, zobacz. Chciała ci stać sutka?
Auto tylko przestaw tam, żeby...
Chciała ci stać sutka?
To wytniesz.
Nie. <laughs> Nie, to pójdzie na zajawkę.
A teraz królik. Proszę bardzo, jakie P H P jest? Proszę bardzo.
Nie krwi. Jak skórę kurwa zabił.
To było jakieś świnio... To było jakieś świniobicie? Ty najlepiej. O, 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 breakdance. O, o, to, o, to było zdrowe. Nikt nie przyszedł. Nikt nie przyszedł. Słucham pana?
Zrobisz ze mną pompki tutaj na środku?
A gdzie, skąd? Jednej pompki nie zrobię.
No i podsumuj, pierwszy raz się widzimy, bo zawsze jest prezes F E N na, na Fejmie, prezes F E N na Prime, a w końcu prezes F E N na Fenie, po Fenie.
Tak, w końcu widziałeś mnie w poważnym miejscu, w poważnej roli, a nie takie wygłupy, co robimy zazwyczaj.
Tak. W tej, w tej jaką masz ksywę? Weź podsumuj, Pawełek.
Słuchaj, bo to jestem prezesem zarządu F E N, jestem takim prawdziwym prezesem, a tam jestem po prostu prezes F E N, tam jest moja ksywa, tu jest moja funkcja.
Mhm. Tak jest, tak jest. Jak ta gala?
Słuchajcie, piąty raz jesteśmy w Ostródzie, naprawdę sam widziałeś, że niesamowity klimat, anturaż, super okoliczności przyrody, bardzo urokliwe miejsce i tutaj zawsze są super walki, zawsze y, super atmosfera, pełne trybuny, także myślę, że wszyscy tutaj byli kibice wczorajszego wieczoru, bawili się wspaniale, naprawdę mega walki, trzy ostatnie walki to mistrzostwo, mistrzostwo świata, dwóch naszych mistrzów obroniło pasy, ale jak było widać, jak wyglądali po walkach, po ciężkich bojach pięciorundowych, pretendenci byli bardzo mocni i mistrzów kosztowała ta walka wiele zdrowia, także jako promotor czuję się spełniony, jestem bardzo zadowolony z tej gali.
To prawda. No. Mi się też bardzo podobało. Ta piknikowa atmosfera mi się bardzo, bardzo podobała. No za nami jeziorko pewnie zaraz rzucisz okiem. No to Pawełku, jak już tu cię mam, to powiedz, co ten kurwa Jacek wymyślał?
Nie no, to jest kurde stary, obleśny dziad, który po prostu nie wie, co znaczy dystans i tak dalej.
Chodzi o wywiad, nie? On udzielił jakiegoś wywiadu, powiedzmy, bo nie wiem, ludzie, jak nie oglądaliście, to nie oglądajcie wywiadów z nim, bo to bez sensu, ale coś tam w wywiadzie znowu coś o twojej dziewczynie, o tobie się wypowiedział i coś tam.
Nie, to, to, to coś czego po prostu wkroczył. On sobie może mnie cisnąć i tak dalej, że idzie po moje tureckie zęby i, te, i, i tak dalej.
No to to jest
Boks birmański bez boksu birmańskiego, bo oświadczył, że się o te swoje, te swoje nowe sztuczne tureckie zęby boi i nie chciałby, żeby było uderzenia z głowy. A boks birmański polega na tym, że uderzamy z głowy. Tak jakby cukier bez cukru.
To jest dla mnie normalne rzeczy, ja to ja też mówię, że stary fragment, stary, ale nie cisnąłem mu, ani nie przekroczyłem pewnych granic, tak?
dopuszczalne jakby, nie?
Wręcz przeciwnie, broniłem. Kiedy na konferencji prasowej Zadorocy zaczął mówić na temat Mateusza Świętej Pamięci, to sam zablokowałem ten temat, mówię, słuchajcie, to szanujmy tych, których z nami nie ma.
Także wiesz, nie przekracza, nie przekracza się pewnych granic, a ten stary, obleśny dziad, bo inaczej go nie mogę nazwać, przekroczył wszystkie granice, dlatego będę jechał z nim teraz do spodu, tak? Bo jest show, ma swoje potrzeby, wiadomo, że podkręca się atmosfera, a nie przekracza się pewnych granic, rodziny się nie rusza, nie, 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 nie przekracza się pewnych granic, jeśli chodzi o wyzwiska i tak dalej. Naruszył ten, także teraz będzie pełen rozpierdol, jadę, jadę z tą do spodu, nie?
Zwłaszcza, że wiesz, to jest, kurwa, on jest, to jest hipokrytą, to każdy wie do kwadratu, ale zwłaszcza to jest ten, który apeluje, żeby wiesz, pewnych tematów właśnie teraz nie poruszać, że jest ta żałoba, żeby nie Mateusza i wszyscy my się jakoś do tego dostosowujemy, co by nie mówić. Nawet, nawet nie wiem, jakiś tam nawet Marcin Najman, czy ktoś, nikt tego nie ruszał, a on po prostu, wiesz, on może wszystko, ty nie możesz nic, no.
Nie no, przekroczył pewne granice, no po, po co mieszać w to kobiety i tak dalej, nigdy w życiu nie mówiłem złego słowa na jego żonę i, i tak dalej.
Tak. A tam można by było bardziej, bo ona uczestniczy w dyskursie, a i tak nikt nie mówi, bo to ona pisze też na tych przeciwników posty i tak dalej i też się omija szerokim łukiem, no a on zrobił to po raz kolejny, no ale cóż, ja coś to ja coś.
Zgadza się, no. No po prostu pokazał swoje prawdziwe oblicze, że, że jest zwykłym patusem, to po prostu nie pasuje do mnie, nie umie robić show, potrafi tylko, wiesz, teraz bliżej walki jest, teraz bardziej jest obsrany, wie, że czeka go ciężki wpierdol po raz kolejny, no to już po prostu się nie kontroluje i gada głupoty i naprawdę mnie rozsierdził, wkurwił mnie na maksa.
Tak. Tak, tak, tak.
Tak, ja rozumiem wszystko, może, może se ze mnie gadać, że jestem kuternoga, że mam tureckie zęby, że mi wpierdoli, no to wiadomo, ale nie, no tykać kurwa kobiety swoje, no mać, no.
Tak osobiście wiem. Tak, tak, tak. To wszystko jest... On teraz będzie na konferencji, już teraz będzie, nie? Więc, więc jakby rozmowa czeka, nie? Bo na pierwszej nie był.
Niech się lepiej do mnie nie zbliża, bo od razu będzie, nie, to, to od razu mówię, nie, że do mnie kurwa się nie zbliża nawet na pół metra, bo od razu stanie liścia, dziad stary, nie.
Dobra, Pawełek, nie trzymam cię, jeszcze cała droga do Krakowa. Dzięki ci bardzo za zaproszenie i ja też jestem bardzo zadowolony. I teraz jeszcze muszę Mrągów, Mrągowo, Mrągowo odwiedzić, Mrągowo, bo też jest podobny klimat, a mi się mega podobało.
Mrągowo, mrągowo, mrągowo. Wiesz co, myślę, szalony, że musisz w jakiegoś jeta zainwestować, bo na te gale na Mazurach masz trochę daleka, a wiadomo, że gale feny kosztują dużo energii, także żeby było ci łatwiej jakiś jet albo chociaż helikopter, bo samochodem teraz wracać, także
Bardzo, bardzo dużo energii. Ledwo ciepły, brat będzie prowadził do domu, bo ja nie jestem w stanie. Jeszcze raz dzięki i pozdrawiamy.
dzięki wielkie, pozdrowionek. Piątka.